Dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Codziennie staram się podawać, znaczy podaję datę i dzień tygodnia, dlatego że może kiedyś ktoś spojrzy i obejrzy ten filmik i będzie wiedział, z jakiego czasu jest, są te myśli przytulne. Myśli przytulne, które pojawiają się dokładnie już ponad pięć lat, po raz dzisiaj tysiąc dziewięćset szósty raz, tysiąc dziewięćset, tak, tysiąc dziewięćset sześć dni pojawiają się myśli przytulne i od odcinka, jeśli mogę tak powiedzieć, tysiąc dziewięćsetnego, trochę wprowadziłam zmian, dlatego że więcej będzie cytatów, więcej będzie słów osób, które coś po sobie zostawiły albo zostawiają. Słów, które też inspirują do zatrzymania się w codzienności, do podjęcia refleksji nad swoim życiem, nad swoim myśleniem, nad tym, co się dzieje we mnie, nad tym, co się dzieje w świecie wokół mnie. I na dzisiaj wybrałam słowa autora nieznanego, który powiedział coś takiego. Ludziom o otwartych umysłach nie zależy na tym, by mieć rację. Oni chcą zrozumieć. Nigdy nie ma dobrej ani złej odpowiedzi. Nigdy nie ma większej lub mniejszej racji. Wszystko dotyczy zrozumienia. I tak sobie myślę, że jest dużo prawdy w tym, bo ludzie, którzy mają otwarte umysły, którzy mają też wiedzę, jakąś mądrość swoją życiową czy naukową, właśnie zależy im na tym, żeby zrozumieć to, co się dzieje w nas, to, co się dzieje wokół nas, bez oceny, bez odrzucenia, w takiej pełnej akceptacji, bo tak naprawdę zrozumienie pomaga nam w, czy zrozumienie sytuacji pomaga nam też w szukaniu rozwiązań, w znajdowaniu tego, czego my potrzebujemy. I właśnie z tym, że nie ma ani dobrej, ani złej odpowiedzi, ani większej czy mniejszej racji, bo każdy z nas jest inny i każdy ma swoją samoświadomość i swoją prawdę, swoje spojrzenie na, na ten sam problem, na to samo, co widzimy, a odbieramy świat inaczej. To, co jest nam potrzebne, to właśnie to, żeby zrozumieć zachowania ludzkie, zachowania swoje, to, co dzieje się w naszych emocjach, w naszych uczuciach, w naszej głowie. Zrozumienie porządkuje nam widzenie, patrzenie i pomaga nam też w lepszym, w lepszym życiu. Dziękuję bardzo, miłych wakacji też życzę, bo niedługo się zaczynają, także dziękuję za obecność i te myśli przytulne Króciutkie są, takie trzy cztery minutki, żeby tylko się zatrzymać na chwilę i dać taki impuls, taką myśl do tego, żeby dzisiaj pomyśleć. A jeszcze raz przeczytam, bo może nie zdążyłeś, nie zdążyłaś usłyszeć. Ludziom o otwartych umysłach nie zależy na tym, by mieć rację, oni chcą zrozumieć. Nigdy nie ma dobrej ani złej odpowiedzi i nigdy nie ma większej lub mniejszej racji. Wszystko dotyczy zrozumienia. tysiąc dziewięćset szósty Dzień Myśli Przytulnych. Ja życzę nam wszystkim zrozumienia. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych myślach, w kolejnych myślach przytulnych. Dziękuję.